Od pól rusałki lecą we mgłach i wód oparach. Ogniki łapią błędne po bagnach i moczarach. Nad gajem wiklinowym taneczny wiją krąg, a wiatr po łąkach szemrze, a kwiaty pachną z łąk. Od pól rusałki lecą miesięczną cichą nocą, a łąki rosą srebrzą, a gaje rosą złocą.
Co będzie z nami, z pamięcią o nas? Giną dawne obrzędy, a w zamian co? Czcigodnego Swaroga zastąpił latający potwór spaghetti. Pastafarianizm się szerzy. Wasze języki zmieniają się nie do poznania. Kto z was dziś jeszcze choć trochę czuje się Słowianinem? Zamiast czcić pamięć o przodkach, tak jak nakazuje obyczaj, to nakładacie maski i oddajecie hołd dyni. To istny upadek kultury, spustoszenie, nicość.
Ej, w sumie to ja się nie zgadzam, bo ja z moimi przyjaciółkami co roku puszczam wianki.
Nie no, super, puszczasz sobie wianki, ale McDonalda też jesz.
No jemy co?
No właśnie, wszystko ulega globalizacji, świat się unifikuje.
To, że ulega globalizacji, to nie oznacza, że nie możemy się uczyć o Słowianach!
No to zapytajmy się u czata GPT, co w ogóle wie o tych Słowianach.
No tu nie ma internetu, bo jesteśmy w czasu Słowian.
У ніч, коли зорі так низько падають.
W nocy, gdy gwiazdy tak nisko padają.
І річка тихенько пісні співає.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie?
Zaraz, właściwie kim ty w ogóle jesteś?
A to wy nie wiecie? Jestem
Światłem!
Nie.
Światem zbrodni!
Nie. Nie. Jestem Światowidem, słowiańskim bogiem urodzaju. Władcą świata. Mam cztery twarze, które patrzą na cztery strony świata.
Nasza tożsamość jest bardzo złożona. Zarówno świat naszych przodków, dawnych Słowian, jak i współczesne czasy mają wpływ na to, kim dzisiaj jesteśmy.
Bycie Słowianką to dla mnie duma z tradycji, bliskość z naturą, historia moich przodków, umiłowanie tańca, muzyki i ludowych zwyczajów.
W jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli gra do Lipszej kary, surowy przepiona drewny, gdy ją pies ugryzą szary i drży, i płacze rzewnie. Każda z pieśni dobrą mady, gromada się tu zwierzę, oto obchodzimy dziady, ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Kto wymyślił malowanie jajek? No Słowianie!
Oj, світи сонце, світи та й небі, щоб мій віночок та й не зорі, щоб мій віночок живим зостався.
Kultura nie zanika, po prostu się zmienia. Na przykład nauka zamieniła wiarę w Dać Boga, Swaroga, Rusałki. Ale wciąż mówimy, licho nie śpi.
Pal licho!
Licho krąży!
Co do licha?
Czasy się zmieniły, ale ludzie nie. Nie nosimy wianków, ale wiemy, że jesteśmy stąd.
Niczym drogowskaz na rozdrożu, wskazuje wszystkim, dokąd iść, a sam zostaje na miejscu, na tej ziemi, pod tym niebem. Niby raz droższa ja pokazywаю усім, куди йти, а сам застаюся на місці, на этой землі, под этим небом. Lekki dla głębiny, zbyt ciężki na wyżyny, zbyt jednorodny, by ruszyć w jakąkolwiek stronę.